Witam Państwa 13 marca 2023 roku. Artykuł 14 Konstytucji Rzeczpospolitej mówi: Rzeczpospolita zapewnia wolność prasy i innych środków społecznego przekazu. Wolność prasy, wolność druku i wolność mediów to jedna z podstawowych wolności obywatelskich, oznaczająca funkcjonowanie mediów bez prawnych i politycznych restrykcji czy ingerencji i cenzury. Pod pojęciem wolności prasy rozumie się też wolność niedrukowanych środków masowego przekazu, takich jak radio, telewizja i media internetowe. Zapraszam na program Ekovision TV. Rada Kobiet zorganizowała w Opolu kolejną edycję Tygodnia Kobiet. Ideą tej imprezy była promocja kobiecej mocy i determinacji oraz pokazanie, jak ważne i cenione są kobiety w naszym społeczeństwie.
Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Naszym głównym celem było to, aby celebrować ten Dzień Kobiet, który wydłużył nam się do tygodnia. W zasadzie zazwyczaj ten Dzień Kobiet ograniczał się do tego, że dostałyśmy kwiatka, zjadłyśmy ciastko, wypiłyśmy kawę, natomiast ten dzień w zasadzie nie różnił się zasadniczo od każdego innego. Stąd ta nasza inicjatywa, ten pomysł, żeby kobiety przez ten tydzień troszeczkę ograniczyły te swoje obowiązki, bo wiadomo, że musimy odprowadzić dziecko do szkoły, musimy pracować, coś musimy jeść, robić zakupy, ale jednak nasza inicjatywa, inicjatywa Rady Kobiet w Opolu miała za cel, aby te kobiety po prostu się zrelaksowały.
Chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. Good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, good news.
Siła kobiet jest w ich zjednoczeniu i porozumieniu i wtedy, kiedy skomunikujemy się ze sobą we wnętrzu i również z innymi kobietami.
Chciałyśmy pokazać, że kobiety mogą również się realizować, spełniać marzenia, walczyć o swoje marzenia i że nie powinny się poddawać mimo różnych przeciwności.
Dajesz mi Niepokorne myśli, niepokoje, tyle ich wciąż masz. Kochana, nie myśl, że nie miniemy nigdy się, choć łatwiej razem iść pod wiatr.
To chyba już ostatni z ginących zawodów w Opolu. Pani Elżbieta od 40 lat prowadziła zakład kaletniczy. Niestety w ostatnim dniu marca zakład zostanie zamknięty.
W Opolu to się zaczęło w wieku 17 lat, jak byłam już po drugiej klasie szkoły zawodowej z Olesna, bo w Oleśnie się już zaczęłam uczyć. W Oleśnie był kaletnik, który dojeżdżał z Częstochowy. I mama pracowała w Oleśnie i tam na wystawie wyczytała, że potrzebuje ucznia do nauki zawodu. No, przyjechała do domu, myśmy na wsi pod Olesnem mieszkali, a ja byłam w trakcie szukania jakiejś praktyki, żeby podjąć dalej szkołę. I wtedy chciałam być krawcową na początek, ale kaletnik to w ogóle nie miałam pojęcia, co to jest za zawód. No i mama oczywiście, jak to mama przekonująca była, i będziesz torebki szyła. No i następnego dnia już pojechałyśmy tam. I jak pojechałyśmy, tak ja się tam zostałam. Od razu na praktykę chodziłam w czerwcu. Jak żeśmy na Koraszewskiego byli, to tam byli rymarze. Jak zatrudniłam się tam, to byli sami rymarze. To oni szyli przede wszystkim uprząż konną. Bo to była taka praca przeważnie ręczna, bo to bardzo gruba skóra, wszystko ręcznie szyli. Bardzo żal, wszystkim żal. Pozdrawiają, życzą zdrowia i bardzo żałują, że już nie będzie miasto miało usług. Nie? Bardzo, wszystkie są bardzo pozytywne opinie i wszystkie życzliwe takie. Znaczy, po prostu trzeba zrozumieć, że coś się kiedyś kończy i kiedyś zaczyna i kończy, tak? Każdy klient, kto wchodzi, to komentuje i żałuje. No. To jest no, na dzień dzisiejszy umierający zawód, wymierający, ginący zawód, tak jak to jest. To jest może ładniejsze określenie. Nie ma nikogo. Od 31 marca już koniec działalności będzie. Do 31 marca tego będę, a później już tylko wywózka i likwidacja.
Jak co roku w Muzeum Wsi Opolskiej w Opolu odbył się konkurs Opolskie Kroszonki i Pisanki. W imprezie wzięło udział kilkadziesiąt osób. Uroczyste podsumowanie konkursu odbędzie się 2 kwietnia podczas 46. Jarmarku Wielkanocnego.
Od kilku lat kroszonka opolska i pisanka są wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego, na polską listę. Wydawało nam się, że uda nam się doprowadzić do tego, że ta kroszonka stanie się również elementem tej listy UNESCO. Niestety na razie jeszcze jakiś czas nas jeszcze do tego, jeszcze parę lat być może musimy na to poczekać. Ta kroszonka oczywiście nie pojawiła się na tej liście niematerialnego dziedzictwa sama z siebie, tylko to jest oznaka tego, jak bardzo ta kroszonka jest mocno związana z regionem, jeśli chodzi o życie ich mieszkańców naszego regionu. Pod koniec lat 50. pierwszy taki konkurs na terenie Opola został zorganizowany przez Muzeum Śląska Opolskiego. Dzięki temu, że ci twórcy mieli możliwość doskonalenia swoich umiejętności, podtrzymywania, że myśmy w jakiś sposób stwarzali taką możliwość pokazania tych prac szerszej publiczności, bo były organizowane oczywiście wystawy pokonkursowe. Być może dzięki temu ta kroszonka tak mocno się trzyma.
Dziś w Teatrze Ekostudio w Opolu został zainaugurowany cykl ekospektakli dla dzieci, realizowany w ramach unijnego projektu Mamy Rady na odpady. Autorem i reżyserem bajek jest Andrzej Czernik, dyrektor Teatru Ekostudio.
Bardzo ważna kampania promocyjna, przedstawienie teatralne, które pokaże dzieciom, jak ważnym elementem naszego życia jest właściwa segregacja śmieci, właściwe nasze podejście do środowiska, bo ten spektakl to jeden z elementów kampanii promocyjnej Mamy Rady na Odpady, w którym uświadamiamy dzieciom, uczniom i uczennicom szkół podstawowych, że bardzo wiele od nich zależy. Tak naprawdę chcemy pokazać, że każdy z nas jest odpowiedzialny i każdy z nas może mieć wpływ na to, że będziemy lepiej traktować nasze środowisko.
Dzień dobry. Ja nazywam się Gajowy Badura i wyruszam jak co dzień na obchód mojego lasu. Znowu się potknąłem o te śmieci i wylądowałem na brzuchu jak wrona.
Kampania, czyli przedstawienia, będą odbywały się w całym województwie, w każdej gminie. Zaplanowanych jest 76 spektakli, a to, że rozpoczynamy w Teatrze Ekostudio, to nie jest przypadek, dlatego że to właśnie Teatr Ekostudio wygrał przetarg i to aktorzy Teatru Ekostudio przygotowali fantastyczne spektakle o tematyce właśnie ekologicznej, a rozpoczynamy w ich siedzibie w Opolu dla uczennic i uczniów szkół z miasta Opola. Materiały edukacyjne, a tak naprawdę to książeczka. Książeczka, w której będą mogli poznać gajowego Badurę, dzięki któremu poszerzą swoją wiedzę ekologiczną, ale na pewno zapamiętają, jak ważną rolę sprawują i że Również oni mogą walczyć z zaśmieceniem naszych okolic.
W informacjach to już wszystko, a w dalszej części programu komentarz polityczny, rozmowa przy oknie, archiwum Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Zapraszam i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dzisiaj medialny hejt, a tragedia nastolatka. Co z niej wynika? Wiadomość o śmierci Mikołaja Filiksa, syna posłanki PO, była wstrząsem. Radio Szczecin, które ujawniło personalia nastolatka, długo nie zazna spokoju. Nie zaznał go również Mikołaj, który z dnia na dzień stał się osobą publiczną, a przedtem przeszedł piekło. Niespełna 16-letni chłopak. Tak tragiczne okoliczności domagają się wyjaśnienia, także przez odpowiednie służby, choć wielu odpowiedzi możemy nie poznać. Trwająca dyskusja o odpowiedzialności bezlitosnej propagandy jest istotna, bo szczucie z powodów politycznych przekłada się realnie na codzienne życie wielu osób. Coś o tym wie społeczność LGBT+, uchodźcy na białoruskiej granicy, wszyscy wzięci na cel. Także polityczni oponenci atakowani bezceremonialnie w narodowych mediach o ogólnopolskim zasięgu. To, co się wydarzyło, jest szczególnie bulwersujące. Życia Mikołajowi nie przywrócimy, ale należy zrobić wszystko, by wyjaśnić dogłębnie okoliczności tej tragedii. Powinna to zrobić prokuratura, urzędy nadzorujące media i w miarę swoich możliwości Platforma Obywatelska oraz opinia publiczna i media. Platforma może postawić sprawę w parlamencie. Obywatele, media mogą koordynować zbieranie wszelkich informacji, ze swojej strony domagać się sprawiedliwości. Sprawiedliwość powinna być wymierzona zleceniodawcom i wykonawcom operacji wymierzonej w posłankę Platformy i jej stronnictwo, największą partię opozycyjną. Operacja została zaplanowana i przeprowadzona w ramach przedwyborczej kampanii zniesławiającej Platformę. W sensie politycznym przypomina operację dyskredytacji poseł Blidy, operację Kasta mającej dyskredytować niezależnych sędziów i operację z użyciem Pegasusa mające zdyskredytować posła PO Krzysztofa Brejzę, jego rodzinę, czy prezydenta Sopotu Jacka Karnowskiego, czy prokurator Ewę Wrzosek. Magdalena Filiks, matka Mikołaja, posłanka Platformy, zajęła się badaniem gospodarności wydatków w lasach państwowych. W zeszłym roku odnotowały one 11 miliardów przychodów, ale zysk nie osiągnął miliona.
Gdy w ramach kontroli poselskiej Magdalena Filiks oznajmiła, czego ma ona dotyczyć, zarządcy lasów odmówili współpracy. Z relacji posłanki wynika, że kiedy pracownicy Lasów Państwowych zobaczyli temat i zakres kontroli, przerwali tę kontrolę i nie udostępnili dokumentów. Zdaniem posłanki chcieli ukryć nieprawidłowości m.in. w procedurze przetargowej. Taki jest kontekst operacji przeciwko posłance Magdalenie Filiks. Atakując ją, chciano odwrócić uwagę od licznych afer i od sprawy Lasów Państwowych. Wyciągnięto dawno rozsądzoną sprawę pedofila związanego z Platformą i posłużono się jego ofiarą. Wstrętne i niegodne tych, którzy na co dzień odwołują się do wartości chrześcijańskich. Brzmi to nieładnie. Dziękuję za uwagę.
Elżbieta Kampa była dyrektorka Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu, dziś stypendystka Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Witam panią.
<laughs> Witam serdecznie.
45 lat pracy między regałami pełnymi książek, 20 lat na stanowisku kierowniczym. Można więc śmiało powiedzieć, że była pani świadkiem tej ogromnej transformacji, jaka dokonała się w bibliotekarstwie. Ale żeby naszym młodszym widzom przybliżyć to, o czym mówimy, to proszę powiedzieć, jak wyglądała biblioteka, czytelnia w latach 80., kiedy rozpoczynała pani pracę zawodową?
Wyglądała biblioteka chyba w sposób taki tradycyjny, jak ten obraz zakodował się w umysłach wielu, wielu ludzi i pamiętamy, no w moim wieku, ale także nieco, nieco młodszych, tak przypuszczam. To była przede wszystkim wypożyczalnia i dostęp, to były ciasne pomieszczenia, dostęp do tych książek był ograniczony, zwykle podawała książkę bibliotekarka.
Pani bibliotekarka?
<laughs> Tak.
Co pan chciał, czy co chciałeś?
Tak.
W pustyni i w puszczy. Aha, numer 456.
Na przykład.
Zapisywała na karteczce i wędrowała między regały.
Ten numeryczny układ był istotny w bibliotekach naukowych. W bibliotekach publicznych i szkolnych już trochę inaczej, bo łatwiej było jednak znaleźć książkę w konkretnym dziale. Ale tak, to prawda. Ten dostęp był bardzo ograniczony i przede wszystkim biblioteka była wypożyczalnią.
Mhm. A gdzie mieściła się, jeśli mówimy o Opolu? Bo tam zdaje się na tej drodze przemian, transformacji miejska biblioteka zmieniała lokale.
Tak, rzeczywiście ona najpierw mieściła się na ulicy Kościelnej, czyli na tej ulicy, gdzie jest Kościół Świętego Krzyża i tam na piętrze to była pierwsza biblioteka i tam organizowana przez panią Leszczyńską w 1947 roku. Przez 2 lata tam się mieściła, bo jednak stropy nie wytrzymywały ciężaru książek.
Nie wytrzymały. Mhm.
Potem została przeniesiona do ratusza, ale też powoli te pomieszczenia pod arkadami okazywały się być za małe i w końcu została przeniesiona no wtedy na Plac Armii Czerwonej. Tam również na piętrze w tych pomieszczeniach mieściła się biblioteka, po czym została przeniesiona na Kośnego i tam ten nasz najważniejszy oddział, Biblioteka Centralna, mieściła się przez wiele lat do momentu zbudowania nowej biblioteki na ulicy Minorytów. Ale to było serce tej biblioteki, najpierw wojewódzkiej, a potem już od 1992 roku Biblioteki Miejskiej, która w takim procesie się tworzyła, bo została wydzielona z wojewódzkiej biblioteki, bo przez długie lata byliśmy jednym organizmem i czytelnika nie obchodziło, jaka to biblioteka, czy wojewódzka, czy miejska.
Mhm. Mhm.
Natomiast od tego 92 roku już moja poprzedniczka, pani Ewa Goplańska, przez 10 lat tworzyła te zręby miejskiej biblioteki. No a od 2002 roku już ja przejęłam tę rolę.
Do biblioteki współczesnej, biblioteki XXI wieku wrócimy w drugiej części rozmowy, ale jeszcze chciałem wrócić do tych czasów zamierzchłych. Pani bibliotekarka musiała mieć niezłą kondycję fizyczną, bo ona sięgając po książkę z najwyższej półki musiała po drabinie chyba łazić.
Niektóre rzeczywiście tak, tam gdzie pomieszczenia były bardzo małe i wtedy regały były bardzo wysokie, ale z reguły starano się tego unikać. Jednak regały były tej wysokości, aby bibliotekarka czy bibliotekarz, bo bibliotekarze też pracowali, mogli po te książki sięgnąć. I muszę powiedzieć, że bardzo wcześnie w Opolu, w bibliotekach publicznych dostęp do książki był bezpośredni. Czyli zarówno już na placu Kopernika, na Kośnego, tak były ustawione regały, że każdy mógł do regału podejść i książkę odpowiednią dla siebie wybrać.
Aha.
Tak, tak. Także tutaj Opole pod tym względem i w ogóle biblioteki publiczne starały się, aby ten dostęp do książki był taki bezpośredni. Nieco inaczej było w bibliotekach naukowych.
W jednym z ostatnich wywiadów powiedziała pani: w okresie mojej pracy bardzo mi zależało, żeby udowodnić, że biblioteka jest najciekawszym miejscem na świecie. Nie może być miejscem nudnym, zakurzonym, z przestarzałymi książkami. Czy to się udało?
Myślę, że to się udało, <laughs> tak, tak. A tutaj myślę, że jakoś mam te Tą zwrotną informację od użytkowników biblioteki, od czytelników, którzy wielokrotnie i dzielili się tą informacją, że w tej nowej bibliotece czują się dobrze, że ona jest nowoczesna, że to jest takie harmonijne miejsce, ciekawe. Przyprowadzali swoich gości z zagranicy, żeby pochwalić się <laughs> biblioteką.
Mhm.
Więc myślę, że tak. To na pewno ten nasz budynek zmienił także postrzeganie w wielu umysłach biblioteki, która była tradycyjna, a on świadczy o tym, że ona może być ciekawa, atrakcyjna.
Bardzo nowoczesna, tak. Zastanawiam się, jak to się pani udało. Dlatego, że jak pani wie, kultura, czy w ogóle ta sfera kultury w samorządowym budżecie jest na samym końcu. Jeśli brakuje pieniędzy, to się tnie właśnie wydatki na kulturę. Ale tak zastanawiam się, jak to się pani udało, ale proszę nie zapominać, że Elżbieta Kampa jest jedną ze 100 najbardziej wpływowych kobiet w regionie opolskim, więc podejrzewam, że wykorzystała pani tę moc.
No i chyba nie. Myślę, że to oczywiście była jakaś wizja, którą posiadłam dzięki podróżom takim szkoleniowym za granicą i widziałam różne, różne biblioteki, więc to otwiera bardzo głowę i jednocześnie wyobraźnię <laughs> i oczekiwania, bo te marzenia, bo najpierw ta nasza biblioteka była tylko w sferze marzeń.
Mhm.
Ale muszę też powiedzieć, że taki przełom w bibliotekarstwie w ogóle w kraju datujemy od powstania Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, BUW-u, bo to była pierwsza biblioteka, która no, długo się budowała, ale jak powstała, to budziła różne emocje, od zachwytu poprzez jednak pewne uwagi krytyczne.
Mhm.
Ale to jest wspaniały budynek, ogromny, zresztą do tej pory możemy śledzić chociażby nagrodę literacką Nikę, która właśnie stamtąd jest emitowana. I to jest budynek, który wspaniale służy studentom Uniwersytetu Warszawskiego. A potem były kolejne etapy. Były dwie mediateki, jedna, która powstała we Wrocławiu, druga w Olsztynie, fundowane przez Bertelsmanna. A potem wreszcie były środki unijne i po nie <laughs> sięgnęli samorządowcy
No tak. Tak. Mhm. Jeszcze jeden przykład, że środki unijne wiele zmieniły w naszym życiu.
unijne. Bardzo dużo, tak.
Tak się zastanawiam, czy to dobrze, że to bibliotekarstwo tak się zmieniło, że stało się taką nowoczesną placówką, bo jak się okazuje, no, poziom czytelnictwa w Polsce spada. Ale na ten temat i na temat, jak wygląda dziś współczesna Biblioteka XXI wieku, o tym porozmawiamy jutro. A więc zapraszam na drugą część rozmowy z naszym gościem, a przypomnę, że jest tym gościem Elżbieta Kampa, była dyrektorka Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Na razie bardzo dziękuję. Do jutra, do 18:00.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. W obiektywie naszego reportera tym razem prosta i tania forma masowego uprawiania sportu. Biegi uliczne bez kolców. Mamy 1976 rok. Pochmurny, chłodny poranek. Biuro tego ulicznego biegu w Opolu znajduje się na schodach Urzędu Wojewódzkiego. Na tej fotografii na pierwszym planie redaktor Juliusz Stecki z lokalnej gazety. Dziennikarski notes już gotowy, wystaje z kieszeni. Oto drużyna z Krapkowic ustalają taktykę biegu. Biegacz z numerem startowym 110 przebiera nogami, by nie zamarznąć. Zawodniczki z numerem 15 i 17 mają inny problem. Gdzie schować odzież wierzchnią? Hej, kolego, popilnujesz naszych ubrań? Zdają się pytać uczestniczki biegu. Moment startu coraz bliżej. Wśród uczestników biegu lekkie poddenerwowanie, bo start może zdecydować o wszystkim. Wreszcie ruszyli. Odgłosy, oddechy, pokrzykiwania rejestruje reporter lokalnego radia, redaktor Stanisław Puzyna. Dystans niewielki, ledwo ruszyli, a już widać metę. Choć impreza rekreacyjna, emocji sportowych nie brakuje. Bieg dziewcząt do lat 14 zakończony. Wygrała Marysia z numerem 15. To ta, która oddała swoje spodenki koledze Rysiowi. Teraz na starcie młodzież starsza. Kategoria mieszana. Zawodnik z numerem 135 przeczesuje fryzurkę i wypatruje naszego reportera. Ma parcie na szkło. Strzał! Chorągiewka w górze i nasz bohater robi rzut, pozostawiając koleżanki w tyle. A nieładnie.
A ci dżentelmeni pod drzewem to żurnaliści, redaktorzy sportowi Krzysztof Świderski i Józef Kokorczak. Panowie ustalali tytuł relacji z tego biegu. Wolałbym, by wygrała ten bieg Jadzia z Omeksu, ale coś mi się wydaje, że zwycięzcą będzie Franek z wagonówki, zdaje się mówić pan Krzysiu. Jak się okazało, miał rację. Oto do mety dobiega zawodnik z numerem 135, brygadzista na Wydziale Wózków Wagonowych. Resztką sił zmęczony, ale fryzur wciąż nienaruszony. Panie Franiu, prosi redaktor Stemplewski, niech pan się uśmiechnie, będzie pan w kalendarium. I choć bieg uliczny odbył się wiele lat temu i przeszedł do historii, to jego przebieg komentowano jeszcze długo, bo bieganie stało się modne i dziś w Polsce organizowanych jest ponad 4000 imprez. Jedną z nich jest opolski bieg Policz się z cukrzycą, w którym biegło 300 amatorów. Bez kolców oczywiście.
Niestety, z mądrych słów czasem można ułożyć głupie zdanie.